Co roku na całym świecie giną miliony owadów. Dlaczego ich nie chronimy? Co miesiąc hektary roślinności ulegają zniszczeniu. Dlaczego o to nie dbamy? Co tydzień marnowane są tony żywności. Dlaczego tego nie zatrzymamy? Tak naprawdę każdego dnia możemy zmienić przyszłość. Wystarczy, że podejmiemy właściwe decyzje. Studiuj w Poznaniu. Wybierz Uniwersytet Przyrodniczy.